Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Omega Ruby. Jestem przed y, Ligą Pokemon, słuchajcie, ponieważ y, troszeczkę tutaj sobie trenowałem i zbierałem kasę na e, Ultra Ball'e. E, no, nazbierałem. Po jednym takim kursie tutaj z Ligą możemy zrobić sześćdziesiąt tysięcy, więc no nie jest źle. I na pięćdziesiąt tam chyba Ultra Ball i coś koło pięćdziesięciu jeszcze dokupiłem, więc spokojnie, powinno starczyć. A słuchajcie, my oczywiście dzisiaj złapiemy kolejną legendę. Jak wiecie, niedawno, znaczy ten odcinek jest praktycznie nagrywany po tym, który ostatnio się uja- ujawnił, ujawnił, pokazał, <laughs> ukazał. Oczywiście tam złapaliśmy Mesprita i mówiłem, że muszę po prostu troszeczkę odczekać, aż będzie godzina, znaczy będzie po dwudziestej. Słuchajcie, w tej chwili godzinę mam dwudziestą dwadzieścia cztery, więc powinien się pojawić właśnie w tym miejscu. Tu oczywiście koło Sootopolis, Nameless Cavern, w tym miejscu powinien się pojawić kolejny Pokémon. Jak wiecie, właśnie z Mesprita w tym miejscu złapaliśmy i teraz między dwudziestą a dwudziestą pierwszą powinien być kolejny Pokémon. Więc spójrzmy, czy to się sprawdzi. Oczywiście, słuchajcie, standardowo, tak, chyba coś się dzieje. Standardowo musicie mieć właśnie te trzy Pokémony, które są maksymalnie szczęśliwe, żeby tutaj dojść, żeby, to, żeby tą legendę złapać. I coś się dzieje, słuchajcie, coś się dzieje. Dokładnie, <laughs> jest kolejna legenda, bardzo się cieszę. I co my mamy tym razem? Uxie. No dobrze. Oj, kurczę, mam Rayquazę, słuchajcie. Niedobrze, muszę przerzucić się na... Nie, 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 nie atakuj. Nie ma mowy. Na Frogera oczywiście, bo on ma ten, ten atak super, który zostawia jedno H P. Dobra, no to co, jedziemy, nie? Najpierw skroimy go z życia standardowo, ile się da. Później spróbujemy go złapać. O kurczę, usnął. Cholera, niedobrze. No to będę rzucał, wiecie co, pokebolami w tej chwili. sto dwadzieścia dwa mam ultrabole. Może się przebudzi niedługo. Rzucę pięć na takie, po prostu wiecie co, na spróbowanie. pięć i timera. No zobaczymy. Nóż widelec się uda. Dobra, idzie trzeci. Mógłby go właśnie obudzić, wiecie co? Dobrze by było.
To jest czwarty. Dobra, jeszcze jednego rzucamy i zobaczymy timera. Kurczę, ten cały czas tutaj jest uśpiony. Niedobrze. To jest piąty oczywiście. No i zobaczmy tego timerka. Tak, wiecie co, dla... No jestem ciekawy, może będę miał szczęście i może się uda go złapać. Timer ball. No niestety, dobra, <laughs> czyli nic z tego. Spróbujemy, wiecie co, zaatakować, może się zaraz, o, może się zaraz obudzi. Kilka takich ataków chyba muszę zrobić po prostu, żeby ten sen tutaj zniknął. Najgorsze jest to, że nie mam nic do leczenia i on zaraz może paść. Tu będzie dopiero, <laughs> tu będą dopiero jaja. O, dobra, udało się, obudził się. No nie, tylko nie to. Zaraz zaśnie chyba. No właśnie, <laughs> zasnął znowu. No nic, będę próbował cały czas. Może się jeszcze uda. Wiecie co, jeszcze z dwa takie ataki jakbym zadał mu, no to bym był zadowolony. Wtedy bym mógł go już próbować złapać. Dwa lub trzy. No zobaczymy. O, obudził się, super. Przeżyj to. Tylko żeby mi przeżył do, wiecie co, tego jednego H P. Żeby zadał właśnie Uxie te obrażenia i żeby jeden H P tylko mu został. O, chyba się udało. Słuchajcie, chyba jest dobrze. Dobra, akurat. Froger niestety, ale tutaj padł. Weźmiemy sobie Rayquazę, bo ona ma setny level. On, ona. Yy, dobra. No i teraz pozostało nam tylko próbować. Nie, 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 kurczę. Wystraszyłem się już trochę. Jedziemy. pięć ultra balli, jeden timer ball. I tak standardowo będę rzucał. Dwa.
Okej, w tej chwili słuchajcie, mam tutaj na zegarku dwudziestą trzydzieści, więc za pół godziny będę mógł złapać kolejną, trzecią już, trzeciego tego Pokemona w tej, tej, tej jaskini. No będzie fajnie, super. Ale najpierw oczywiście muszę tego złapać. Czekajcie, trzy chyba rzuciłem, tak? To jest czwarty. Czwarty albo piąty. Dobra, niech będzie, że czwarty to jest. Jeszcze jednego użyjemy. No i dobra, jedziemy. Timer ball. No Mesprita udało się szybko złapać. Tego widzę, że troszeczkę ciężej jest. O kurczę. Ależ... No zrywa wszystko. No i dobra. Rayquaza zaraz pójdzie spać, ale... A to nie jest istotne. O, udało się. Super. Słuchajcie, mamy Uxie. Tak więc w następnym odcinku piszecie standardowo, kto pierwszy, ten lepszy oczywiście, kto chce tego Pokemona i ta osoba oczywiście go dostanie. Ta, która pierwszy komentarz napisze. No i słuchajcie, spotykamy się tu oczywiście, wy będziecie ten odcinek widzieć już w następnym, znaczy dopiero następnego dnia, ale ja tutaj za chwilkę poczekam jeszcze te pół godzinki i złapię kolejnego, trzeciego Pokemona w tej jaskini. Więc jeśli wam się ten odcinek podobał, możecie zostawić łapkę i pamiętajcie o tym, aby w następnym odcinku napisać, że chcecie Uxie. Ej, cholera. Nie chciałem tutaj nadawać imienia. Teraz nie pamiętam, jak to się pisało? Uxie, tak? Nie wiem, czy dobrze to w ogóle napisałem, ale dobra. <laughs> Niech będzie. Tak więc ja się z wami żegnam i słuchajcie, zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!